Witajcie w kolejnym odcinku. Miał być grill, a chyba wyszło ognisko. W sumie...
Dam radę.
<laughs> No takie ognisko w grillu. No to tam się wszystko wypali i będzie dobrze i będzie też grill.
No tam jeszcze nawet węgla nie wrzucił, że.
No ja wiem, że nie wrzucił, dlatego mówię, że jest ognisko, a nie grill.
No to już mógłbym węgla wrzucić.
To może zaraz mu powiemy. Wiem, że jest ognisko. Wiatr ustał, słuchajcie, dopiero skończyłam poprzedni film, a pomyślałam, że może zacznę już następny.
Bo był węgla.
Wtorek wieczór, piękna pogoda i tak w sumie podsumowując. Więc tak, chłopaki dziś byli na, jak to się nazywa? Przelocie paralotni? No, pokażę wam może kawałek w tle, jak to wygląda, to będziecie wiedzieli, o co chodzi mniej więcej. Taki tam, nie wiem, jak, co to jest w ogóle? To spadochron?
Lot spadochronem w górę.
Coś? No powiedzmy, że no też nie lot spadochronem w górę, <laughs> bo to bez sensu. No ale no zobaczycie tu gdzieś, o, w tym miejscu pokażę wam. Wyświetli się krótki filmik, jak to mniej więcej wygląda. No i cennik był taki, że to niby kosztuje 25 euro. No ale to takie trochę oszustwo jest, bo wcale nie 25 euro. 25 euro za osobę. Jeśli chodzi o wysokość chyba do 20 metrów?
Do 700 metrów.
Co?
Do 700 metrów podobno.
Ogólnie do 700 metrów, ale jak chcecie już na tą wyższą wysokość do tych 700 metrów, to trzeba zapłacić 50 euro, a nie 25 do 20.
Generalnie było to podzielone co 100 metrów ileś tam euro.
A, od 100... Za każde 100 metrów ileś tam wzwyż cena, więc taka trochę dziwna sprawa.
W górę.
Wiecie, no tak zawsze takie kruczki są, nie? Ciekawe, jak te inne atrakcje wyglądają, bo tam był też jakiś jetski, te takie...
Chciałem to sprawdzić, czy jet ski też tak będzie, że...
Ale jetski to nie jest ten, to są te latające buty, nie ten...
Nie wiem, skuter wodny.
Skuter wodny to było inaczej się to nazywa.
To jest jet ski.
Też jetski. No ale tu drugie jetski były pokazane, że na przykład te takie buty śmieszne, co unoszą się nad wodzie.
Też to sprawdzić.
No takie dziwne atrakcje są.
Fajne.
Znaczy to
Fajne.
fajne. Ja miałam zaszczyt posiedzieć z pieskami na kocyku. My się tam świetnie bawi. W ogóle tam z tyłu widać mój kocyk. To jest mój kocyk plażowy i on jest w buldożkach. Tak, mam klapki w buldożki i kocyk w buldożki, żeby mi nikt <clears throat> nie zawędził. Oryginalnie, że wiecie, o co chodzi, nie? Nikt wam nie podbierze z chłopaków. Mówię, klapki robią w ogóle furorę.
Nic takich nie ma.
Nikt takich klapków nie ma jak ja, tak.
W Chorwacji jest wszystko, ale takich klapków nie ma.
Tak, są podobne klapki, ale takich w buldożki to nie ma. Tak. Wszyscy pierw patrzą się na moje klapki, a potem widzą psy z tyłu i już wiedzą, o co chodzi, nie? <laughs> Więc tak będziemy siedzieć tu, grillować. Ognisko się skończyło, chyba brykiet wszedł w grę. Być może lada moment Mamy.
Już dwie porcje kebab cici.
No wiem, podwójna to jest porcja. W ogóle dzisiaj byliśmy w Kauflandzie i powiem wam, że w Kauflandzie tak strasznie biednie jest. Dzisiaj jest szaszłyk, to czerwone mięsko, pomidorek z ogórkiem, nieodzownie oczywiście mucha do tego i taki kebab cici.
Kebab cici.
Ciekawe, czy będzie dobry.
Nie wiem, ale jest najlepszy.
No jeden z lepszych. Znaczy się, no nie wiem, ten był z Lidla, bo ja poszłam specjalnie. Poszłam do Kauflandu, byliśmy w Lidlu, byliśmy w Kauflandzie.
Ja tutaj.
Niestety nigdzie nie ma arbuzów.
Były mini.
Mini arbuzy. 99 centów za kilo mini arbuza.
Jedna mucha mniej.
No wiadomo, że tam więcej skórki jest niż tego arbuza. No każdy to wie. To taki arbuz to nie dla mnie w ogóle.
O, cholera.
To taki na raz arbuzek.
Potrzebujesz od 3 kilo w górę.
Tak górę ściąć i wiecie, łyżką wyjeść <laughs> cały środek. A strasznie nastawiłam się na te wielkie arbuzy, ale nie ma w tym roku. Gdzieś taki mijaliśmy taki straganik z owocami, warzywami, tylko niedokładnie pamiętamy gdzie. A jak rano idziemy na tą plażę, to tam naprawdę trzeba się spieszyć, bo tłumy ludzi. Wrzesień, początek września, a tu takie tłumy ludzi i trzeba naprawdę się spieszyć.
No i niektórzy chcą, żebyśmy miejsce zajęli im, kurde, bo nie mają miejsca.
To fakt, no jest dużo osób, wiecie, z pieskami sporo osób. Tych miejsc na plaży tak nie jest mało, ale jak na wrzesień dosyć sporo jest. Nie wyobrażam tego, co się dzieje po prostu w środku sezonu, bo pewnie tych osób jest więcej. Ogólnie nikt się, wiecie, tak nie doczepia jakoś do psów i nawet widzieliśmy psy na tych głównych plażach, takich gdzieś tam, gdzie są te bary i tak dalej, jakoś nikt tam większych afer nie robił. No ale to wiecie, no Molly kocha siedzieć w wodzie, więc też nie chcemy, żeby jakoś tam mocno przeszkadzała. Yoshi natomiast to wszystkie kocy by zwiedzał i jak tylko ktoś coś je, to wiecie, to Yoshi by również, wiecie, może się uda, może tak, <laughs> może jakiś, wiecie, poczęstunek, może jakiś tam deserek wpadnie, a może cokolwiek.
To on się przełoży. Pogadamy, coś zjemy.
<laughs> No już.
Coś wam pokażę, jakąś sztuczkę. Patrzcie, jest, nie ma. Po ogniku.
<laughs> Dokładnie. Dobra, my będziemy się zbierać za tego grilla. Może w końcu uda mi się coś dziś zjeść.
No to zabrzmiało fajnie, nie?
Nie no, ja dziś jadłem pączki.
Cały namiotek puściliśmy z dymem. Z tym, powietrzem.
Jesteśmy w Chorwacji. W Chorwacji mam całkiem niezłe piekarnie. A ja jestem, jak wiecie, fanem pączków. No, więc nie odmówiłam sobie, to takie konkret pączki są takie dosyć spore. Jeden pączek chyba euro 50. No nie jest jakoś też, wiecie, no taka w sumie cena jak z cukierni. Ale pączek duży. Jak ktoś lubi te takie bardziej pączki, jakie zbite, takie gumiaste, no to jak najbardziej to właśnie takie są. Dżemik trochę mi za słodki jest, ale i tak mimo wszystko nigdy nie odmawiam sobie tych pączków.
Tu mamy większych fanów burków z mięsem szczególnie.
Super sprawa.
Więc piekarnie jak najbardziej, jak ktoś lubi pieczywo, lubi węglowodany w czystej postaci, pszenicę, nie jest uczulony.
Polecamy. Ale generalnie to jest najlepsza opcja na wyjście na plażę, bo kupujesz sobie burka jednego czy dwa i masz cały dzień z głowy.
No to fakt, jak na przykład ktoś lubi, przypada za takimi mięsnymi rzeczami, no to jak najbardziej taki...
Albo pączka. Pączek gigant. To są pączki giganty.
A, i taki pan właśnie chodzi z pączkami po plaży. Ciekawa jestem, jaka jest cena. No my i tak zazwyczaj musimy iść do tej piekarni, no bo burki, burki, burki muszą być. Są z serem, są różne rodzaje i w tym roku, nie wiem czy to w tym roku, czy to tutaj jest taka nowość, taki rolo kebab. Nie wiem, co to jest takie rolo i tam są warzywka, całkiem niezłe, to smaczne nawet jest. Zastanawiam się, czy jutro tego nie kupić. Są opcje wegetariańskie z mięskiem, z serem, różne, różniaste. No dobra, słuchajcie, bo apetyt wzrasta, a jedzenia nie ma. Znaczy się piecze się, grilluje się pomału, więc myślę, że zobaczymy się już jutro rano, prawdopodobnie przy kawie. Kolejny piękny poranek. Kawa i dwa buldogi, zaraz mi ją wyrzucą. <clears throat> No i wczoraj siedzieliśmy wieczorem jeszcze na grillu i zaczął kropić deszcz. Zaczęło się pierw błyskać. Tak dosyć mocno się błyskało. No i pokropiło chwilę, ale na tyle intensywnie. Znaczy się, no nawet śladu nie ma, że coś padało. Nic tu nie widać, sucho jak pieprz. Ale te należaki, jak to się nazywa?
Leżaki.
No a to co na leżaku leży?
Mata? Nie wiem pojęcia.
No, <laughs> nie wykładzina.
Taka wykładzina.
No, to nie.
Narzuta na leżak. Co?
Ja wiem, jak po niemiecku to się, polster to się nazywa.
No to będzie polski chorwacki polster.
Auflage. No to ma jakąś swoją nazwę na pewno, ale ja nie pamiętam, nie przypomnę sobie. No i są mokre. I tak posiedziałam chwilę i mam mokrą pupę. Zrobiłam już kawę, tak jak wspominałam. I tak właśnie mąż stwierdził, że moja bluzka już jest cała w kawie, więc skończył się jej dzisiejszy żywot. Już nie będzie wygodnej bluzki, muszę sobie jakiejś innej poszukać.
A.
Dziś to jest taka okołodomowa bluzka. Jak się wybrudzi, to nie będzie żal, bo no, żywot z psami jest ciężki.
No nieprawda.
Jesteśmy na etapie poszukiwania nowej plaży, ale prawdopodobnie pójdziemy na starą. Coś mi się wydaje.
Ciężko jest cokolwiek znaleźć tutaj, no.
Podobno inne plaże, wjazd na inne plaże jest jeszcze droższy niż na tą, na której byliśmy. To tak nie do końca to rozumiem. No w Niemczech też płaci się w sezonie za wjazd na plażę 5 euro chyba.
Nad jeziora.
No, najdroższe chyba było 5 euro chyba. Nawet nie było 5 euro, 4 euro było.
Najdroższa 5 euro, no są po 4, po 3,50, zależy od gminy, miasteczka i tak dalej. I to zazwyczaj idzie wszystko na Caritas, czyli na tych ratowników, którzy są tam na plaży i tak dalej, żeby ich tam wspomóc, żeby mieli na sprzęt, bo to zazwyczaj jest na Caritas, to zawsze jest tak napisane, nie, że oni wspomagają właśnie takimi datkami miasto, że ty wspomagasz tymi datkami miasto, a tutaj <laughs> 20 euro, o, włos mój, a tutaj 20 euro, no to uważam, że tak trochę, wiecie, <clears throat> że to dosyć mocne przegięcie jest.
Ma to sens. 20 euro za wjazd? No chyba
20, 25 dziś mówiłeś i
tak, najdroższą znalazłem 25 euro. W lesie.
w lesie, i te wszystkie, większość tych, no wiadomo, że no, morze jest przynajmniej tutaj zazwyczaj gdzieś przy lesie, nie jest to jakiś, wiecie, ekskluzywny parking, że tam jest wybetonowane, że stąpacie, gdzie jedziecie po takich kamieniach, że opon żal. <laughs>
W tamtym roku rozwaliliśmy. Nie, w tym roku rozwaliliśmy opony.
W tym roku rozwaliliśmy opony, ale no one już były też stare, no. To tak, wiecie, to taka ciekawostka, no nie żalimy się, no przecież też nie ma co się żalić.
No opona już była.
A gdzie moje ciastko do kawy? Byliśmy.
No, na tym czymś do leżenia.
A, no ja nie pamiętam, jak to się nazywa.
Bez nazwy.
Jak to się nazywa? Napiszcie w komentarzu, jak ktoś wie, bo mnie to po głowie chodzi i nie umiem. Mnie to po głowie chodzi, bo mi to cały czas po głowie chodzi i jak widzę, to nie potrafię sobie przypomnieć nazwy. Za nic. Pokażę wam coś ciekawe z rana, z piesami. Jak leżałam na tych, no jak to się nazywa? No właśnie na tym, gdzie ciastka są, to siedziały obok mnie. Teraz jesteśmy tu, więc siedzą tu. Tak, tak, grzeczny pies tak kawy pilnuje, żeby się nie wylała. Znaczy się ogólnie to rzecz biorąc, Molly cały czas pilnuje basenu, nie? Molly to pilnuje, sprawdza, wiecie, czy w basenie aby wody nie ubyło i jej piłeczka nie znikła. Natomiast Yoshi, no, Yoshi tak, Yoshi dzielny byłeś wczoraj. Ale dzisiaj już zobaczył pieska, już zdążył na niego naszczekać. Intensywnie myślimy, gdzie się zebrać dzisiaj nad wodę, czy w ogóle się zebrać. Mamy też w planie dzień pozostania tu. Dzisiaj ma być najcieplejszy dzień, mówiłeś, tak?
Potem spadamy stąd.
Dziś ma być bardzo, bardzo gorąco. <laughs> Chyba 30.
3.
Jak dziś mówisz, że jest 33, a jak wczoraj jechaliśmy autem, to pokazywało w cieniu 35, to coś ta pogoda tutaj nie za bardzo gra.
No to pogoda kłamie, no zobaczcie, pogoda kłamie.
Coś tu przekłamują, tam jest bardzo ładna lawenda. I mnóstwo motylków na niej przysiaduje, jak się robi popołudnie. Takie późne popołudnie. Więc ja nie wiem, no kłamią w tej pogodzie do tego.
Dobrze.
Słyszysz ptaszka?
Tak.
Już mi podpada.
Czemu? Ładnie śpiewa.
Ale cały czas to samo.
No to, <laughs> bo to ptaszek jest, to może śpiewać co chce. Nawołuje swą dziewczynę, żeby przyszła do niego.
No to ona głucha jest, ile można?
Ptaki ci przeszkadzają? No właśnie. Więc widok jest naprawdę ładny. No i mamy w planie któregoś dnia zostać po prostu tylko nad basenem i basenować się cały dzień. Od rana do wieczora.
Tak.
Kiedy nadejdzie ten dzień?
Dzisiaj jest jaki dzień?
Dzisiaj jest środa.
Jutro albo pojutrze. Wybierz sobie.
Jutro albo pojutrze. W piątek zapowiadałem 28 stopni. Ja im nie ufam. Czyli przyjemny taki dzień byłby. 26 byłoby lepiej, ale jest jak jest.
Mamy dzisiaj plażę, jutro podwórko, a sobotę plaża.
<clears throat> W sobotę plaża.
Nie, dzisiaj plażę.
Dziś plażę.
Jutro jest czwartek, tak?
No.
Podwórko. Tam jak pada, to miasto i plaża.
A gdzie, kiedy ma padać?
No w piątek ma być niby 28 stopni. Ma być burza rano.
No a to... A rano burza ma być.
Tak, do 8, chyba 9.
Do 8. O, to będzie się dobrze spać. Przy burzy się dobrze śpi. Chłodniej jest, tylko trzeba okno.
No nie pójdzie bokiem, jak znam życie.
Pewnie tak. No nie, no wczoraj była. I widziałam w pogodzie, że miało być wczoraj 34 i właśnie burza. To wieczorem sprawdziłam, jak zaczęło padać. <laughs> No dobra. Dopijam kawę i obmyślamy plan, bo jak mamy jechać na jakąś plażę, to tam trzeba się dosyć wcześnie zebrać, bo będzie tłum, bo nie <laughs> będzie miejsca.
No, znowu burki wykup.
Bo co tam wykupią?
Burki.
Burki też. Burki, tak. Ja nie wiem, co będę chciała, czy cokolwiek będę chciała zjeść.
Pączki będziesz chciała jeść.
Nie wiem, czy będę chciała.
Marmoladą.
Ale ta marmolada taka bardzo mocno słodka jest. Były jakieś inne smaki?
Były z czekoladą.
Ja to chyba wolę z marmoladą.
O Boże, no.
Dobra, dopijamy kawę i obmyślamy dalszy plan. Resztę dnia, jak widzicie, spędziliśmy nad wodą. Tutaj Molly w akcji na kółku pływa ze swoim panem. Ona uwielbia wszelkie aktywności. Sobie zerka, co tam w wodzie pływa, jakie kamyki można by wyłowić. Na szczęście nie wskakuje, ale lubi wyglądać i patrzeć, co się tam dzieje. Nie przybiła nam jeszcze kółka, więc spokojnie, nie musicie się martwić. Tutaj jest widok z góry na naszą plażę, na tej, na której byliśmy, i to na wprost to właśnie jest ta plaża dla psów. Po lewej stronie jest plaża dla nudystów, a po prawej ta z tymi większymi atrakcjami. Tam można sobie iść na jakieś no różne, przeróżne rzeczy. Widzicie, no sporo osób. A to nie jest sezon, jak już wspominałam, tylko wrzesień, więc nie wyobrażam sobie, co się dzieje tak naprawdę w środku sezonu. Tu macie piękny widok na górę, jak tylko się wypłynie, wejdzie do wody i odpłynie kawałek, to widać, no cudowna panorama.
Nawet tak delikatnie widać główną drogę, która znajduje się tak powiedzmy po środku między tymi górami. No i tu pokażę Wam kawałek, jak to wygląda. Mąż użyczył drona, polatał, popatrzył, więc możecie teraz korzystać. Tam teraz widać przejeżdżające auta. To jest właśnie ta główna droga prowadząca przez całą Makarskę i to nabrzeże.